Jadymy do Bielska Białej. Taki tytuł nosi wydany właśnie w Gwarze Śląskiej przez Wydział Promocji Miasta w Bielsku Białej mini przewodnik po Bielsku Białej.
Ulotka po śląsku jest rodzajem takiego ukłonu w stronę Ślązaków, którzy stanowią największą grupę turystów odwiedzających nasze miasto. A wiemy to na podstawie badań, które jakiś czas temu były przeprowadzane w Bielsku-Białej. Myślimy, że tym drobnym wydawnictwem zachęcimy trochę tych rdzennych Ślązaków, którzy jeszcze u nas nie byli, do odwiedzenia miasta.
W przewodniku goście ze Śląska znajdą krótkie opisy w gwarze kilku wybranych atrakcji turystycznych stolicy Podbeskidzia, jak Zomek Sułkowskich, Starówka, Hoby w Bojce, Dębowiec i Szyndzielnia, tor kartingowy czy laserowy paintball.
Mamy również nadzieję, że ulotka, dzięki temu, że napisana jest w gwarze śląskiej, stanowi swego rodzaju ciekawostkę, zostanie zauważona również przez media ogólnopolskie i przez to po prostu będzie się mówiło o naszym mieście.
A zatem, jak napisano w końcówce mini przewodnika, festelnie wos zapraszamy.